Właśnie dotarłem do domu Big Brothera, który znajduje się właśnie tam. Jestem tutaj na stawku takim obok wejścia, które znalazłem. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy już tutaj. Jestem dzisiaj Sebastianem. Przywitaj się ładnie. No i lecimy.
Dzień dobry, witam.
Tu mamy staw. Opowiem wam dzisiaj o historii obiektu. I już widzę, że trochę dewastacji. No sporo tu dewastacji, jak tu widać. Tu mamy taką ładną ścieżkę. To wszystko jest na jednej działce. Naprawdę ładnie. No ale jak widzicie, pożar wybuchł na obiekcie. Graffiti wszędzie. Już budynek stracił prawie całą wartość. I tu matka, jaka piękna działka. Działka była wystawiona na licytację za 300 tysięcy, tylko 300 tysięcy, za 4 kilometry kwadratowe. Ale naprawdę robi wrażenie. Jezu, coś mi wleciało. Co to jest? I znikło. Jaki syf.
Tu buty się przydają. Jak buty inne niż te na co dzień, to się dużo szkła jest, też słyszałem.
No, słyszałem, że
To dużo samego szkła jest, że to robią.
też starajmy się być cicho siedzieć, żeby nie ściągać uwagi. W szczycie tego budynku, czyli kiedy jeszcze nie był aż taki zdewastowany, to tu naprawdę, naprawdę budynek był warty. Tu macie tapety jeszcze, ale jak widać, szczyt tego budynku mnie ominął. Tu była wanna. O dziwo jeszcze całe szkło jest jeszcze w miejscu. Tu drzwi. Tu zgaduję, że pewnie jakiś salon był, albo nawet i nie, bo trochę małe. Ale okna powybijane.
Jakieś miejsce.
Bez kitu, co to jest?
Jakieś schody są uchodzące na górę?
Nie mam pojęcia. Chyba nie, za bardzo.
Może była do góry. To jest tam górę do góry.
Na dach w ogóle wejść, nie? Nie wiem.
Widać się nie będziemy.
Nie wiem, ile ten teren jest teraz warty, bo wtedy jeszcze... Jezu, jak tu wali.
Ocieplenie.
Ale okno tutaj. Niestety
Innowacja
wszystko jest...
Tu schody są.
Tak? Zaraz pójdziemy. Ty, zobacz to, człowieku. Ale będziemy mieli zaraz widok. Wchodzimy to, nie?
No.
Wiadomo, po to, bo to... Nie, tu mógł mieć jakąś... Ciężko stwierdzić, co tu mógł mieć. Mam nadzieję, że dach nam się nie zawali, a raczej stabilnek.
Dzisiaj jest horror, to uważam.
Trzeba uważać ogólnie, żeby ludzie ci nie zobaczyli. Ale raczej to nie problem tutaj. Jak widać.
Dobre są brudne glany,
Co to jest? Tu jest...
które mają lepszą szczepność.
Dobra, zajebiście. Lepiej w sumie jakieś skwery zieleni mógł mieć chyba. Tak, na pewno.
Ej, to jest ciekawe.
Tu basen.
To tu trzeba uważać, żeby nie wpaść.
Baseny. No uważaj, uważaj tam.
Ja już lekko dotknąłem.
Jak tam spadniesz, to raczej nie przeżyjesz. Bo jeszcze mamy trochę do zwiedzenia. Tam jest garaż. Tu są domy jeszcze, więc trochę będziemy się streszczać. Będziecie mieli zdjęcia na Instagramie. Tu drzewko piękne rośnie, tu jakiś daszit. Naprawdę piękny budynek. Matko, ile śmieci w basenie. Ale naprawdę, tu jest tak pięknie. Tak piękny budynek. Stanąć na tym, masz psychę?
Nie, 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 lepiej nie.
Jakiś to chyba na tym, nie? Ale to ma jakiś ten, widzisz, bo to się trzyma ze sobą wszystko, nie? Tu jeszcze masz cały ten dach. Tu szkło jest całe.
Tak, ale patrz, co się dzieje tam. Niby się trzyma, ale zobacz, co by się stało, gdyby to szkło jednak zawiodło, to rusztowanie całe.
Tu trzeba uważać. Ja myślałem, że to będzie zaraz. Wiesz co?
To całe sklepienie, na którym się to trzyma.
Ja bym uważał, schodząc stąd. Ale fajne, bardzo ładne. Dobra, tu, tam jeszcze jest przejście. Jak na kostkę, to spodziewałbym się więcej, bo tu po prostu jest rozlany beton. Garaż. Z tego co wiem, nigdy nic w sumie nie zostało tutaj. W sensie wyposażenia, to nigdy tutaj nie było wyposażenia, nigdy nie zostawili. Ale naprawdę się dziwię, że zostawili ten budynek. Bo on był warty kupę kasy, to zostawili, nie pilnowali. No i tak się właśnie dzieje. Jeśli zostawia, nie pilnuje. Czy to jest drugie piętro? Czyżby? Tak. I tu, jak zwykle, okno wybite. Nic już w tym budynku cennego nie ma, no po prostu rudera całkowita. Rozglądam się tutaj, czy ktoś nie zatrzymuje się specjalnie. Tu jeszcze podłoga. Bezdomni raczej też. I lustro! Moje ulubione, ale trochę zamazane, jak widzicie, ale jeszcze coś widać. To musiała być łazienka oczywiście. Tu jest ściana wybita, nie wiem w sumie po co. I kolejne lustro, bardziej zdewastowane.
Dwie łazienki. Mogę wywnioskować, że tu będą pokoje. To musiało być naprawdę pięknie. Tędy wszedłem do środka. Tu jeszcze nie byłem, zerknę szybko. Wygląda jak taki bardziej takie pomieszczenie strychowe. Wyciągnę sobie latarkę, przyczepię sobie do spodni, żeby mieć pod rękę. Elegancko. Jezus. Rozpędziłem się, zapomniałem, że tu nie ma barierki. Jest ogromny spadek, tu musiały być piękne lampki. Muszę zobaczyć sobie, przypomnieć sobie ten budynek w czasach jego świetności. Bo teraz to tylko rudera. Schodzimy na dół. Ciekawa bardzo architektura. Tu były jakieś po prostu dziury, nie wiem czemu po prostu okna nie było. No tak zdecydował sobie właściciel, tak było. Chyba ostatnia pozostałość, taka porządna szafa. Smuci mnie fakt, że okna są pomazane. Po co mazać okna? To jest moje pytanie. Ogólnie po co dewastować? Ale jako jeden z ostatnich okien, które jeszcze są. I tu mamy, tu prowadziło tutaj, gdzie wcześniej byliśmy. Tu chyba dalej coś jeszcze jest, tak. Ale to okno jest bardzo fajne, to musiało być pięknie. Dobra, na to czekałem już trochę. I oto to. Lecz trochę tutaj urody straciło. Jezu, ile tu jest szkła, ile tu jest śmieci. Baseny też miałem. Płytki ładne, kamień. Konkretne. Woda oczywiście zielona, ale naprawdę super. Mieć basen. Jeszcze taki staw, naprawdę piękna działka. Gdyby to odnowić, to naprawdę byłoby tu przepięknie. Jeszcze mamy cały przód do zwiedzenia tego budynku. Ale nie spieszy mi się. Ciekawe, czy ta ścieżka też prowadzi tam na sam początek. Tędy mamy zejście. Wygląda jak taki... Ale nie wiem, co to mogło być w sumie. Czy on tu miał jakieś łodzie? Tego tu ja nie wiem, ale ewidentnie woda zapadła. Jak tu kiedyś była, no to ostro zapadła. Tu oficjalnie, celowo nie ma żadnych ścieżek, ale tu widzę, że jest już zrobiona. Nie wiem, czy tam dalej jest coś w ogóle.
Tu jeszcze taki las. To wszystko jest teren tej miejscowości. Tego domu. Tego domu. Wszystko jest innym terenem. W skrócie. To próbuję wam powiedzieć. Jeśli chodzi o historię, tam w sumie już wyjaśniłem wszystko. Odcinki Big Brothera były tu kręcone. Po kręceniu filmów właściciel zostawił budynek, żeby w sumie był, stał. Z tego co słyszałem, niby tu wrócił. Był zdziwiony dewastacją, że to było tak zniszczone. No, zdziwiony był. Zdziwiony był. No i właśnie tak się skończyło. Niby ulepszył mur, ale jest już wejście nowe. Jedyne co z tego zostało, to właściwie to. Ta ściana, zgaduję, że cała oczywiście była zrobiona ładnie. Tylko no, dewastacja. Naprawdę szkoda tego budynku. Kto oglądał 2 lata temu o tym miejscu, dobrze wie, jak tu pięknie było. Zanim stało się to miejsce takie bardziej znane. Dobra, kierujmy się na dalsze pomieszczenia. Czy to jest cała płytka? Kamień, co to tu robi? Mogło spaść z sufitu, ale widzę, że tu dużo tego. Na suficie kamień, przecież... Jaki to by był sens? Nie, nie wiem. Tu widzę, że była rura, która prowadziła. To jest git. Tu widzę, że gniazdo jak... Niezłe gniazdo. Tu drzewko się widzę łamie. Jest tak ciężkie już, że już samo nie daje rady i się zerwało. Bardzo ciężkie. Nawet tego nie ruszę. Niestety. Tu jeszcze rośnie sobie i pewnie dalej będzie rosło, bo dlaczego ma nie rosnąć? Ale woda oczywiście już jest zielona. Tu mogło być w sumie... No, tu mogła być kanapa, telewizor gdzieś tu z drzewkiem, z wodą, naprawdę. Naprawdę ładnie. Co to mogło być? Ogromny stół. Z kamienia oczywiście. Jaki nie, to był taras, bo to wszystko jest na dworze. Nie ma ścian. Elegancko. Ile szkła. Śmieszne to takie kostki. Dlatego się nie stawia miejscówek na forum. Jeszcze szkło zostało, a tu powybijane.
O Jezu, to skrzypi. Nie wierzę. Domowy basen?
Do basenu wchodziłem, mówiłem mniej więcej.
Wchodziłeś, jak ty stąd wyszedłeś?
Tamtędy wszedłem. Mniej więcej powiedziałem, jaką głębokość może mieć. Tutaj tak sobie myślę, że metr musi mieć.
Rozumiem.
W głębinach około 1,70 m.
Mhm. Tutaj macie te wentyle na wodę, to pewnie... Czy to na wodę? No tak chyba, nie? Wszystko się zbierało i wpływało z powrotem, jakby coś...
Znaczy tak, to jest zabezpieczenie właśnie.
No.
Tak też tam basenów jest.
Naprawdę ładnie. Basen domowy. Ten, rzeczka, tak nie rzeczka, co to jest? Staw taki mały. Basen na dworze. No wszystko tutaj. Tu dalej. Ciemno jak w dupie. Muszę przyznać. Mógł tutaj pożar wybuchnąć, bo tu naprawdę jest ciemno. A tu co? A, okna. Tu co jest?
Nie no, ogólnie willa spokojnie. Bardzo fajne, że nie każdy dostać tutaj na potrzebę.
No. Wyobraź sobie mieć taką willę i po prostu to zostawić, nie? Co?
Próbuję sobie przypomnieć imię i nazwisko architekta, który to wybudował. Ale sprawdzę na internecie.
Sprawdź to w internecie, no. Słyszałem, że bardzo dużo to zajęło mu czasu, bo to bardzo taki budynek właśnie z takimi krawężnikami, kątami. Ale tu szafy, szafy, szafy. Jeszcze jakieś tam zostały. Tu mi nie było. Tu wejścia ten. Ciekawe, czy to było takie... Strasznie cicho. Tak miało być takie wejście. Tu jakiś pokój mały. Okno jeszcze w miarę. Garaż. Garaż na 4 auta. Bardzo fajnie, ktoś tam jest, więc będę trochę ciszej nawijał. Wiem, co to mogło być. Ale naprawdę.
Był to Paweł Naduk.
Jak? Paweł kto?
Paweł Naduk.
Uważaj.
Paweł Naduk.
Naduk.
Gdzieś z tyłu głowy miałem nazwisko architekta nazwisko.
Drzewka se rosną elegancko. Tu jeszcze mamy zejście w dół. Piwnicy raczej nie będzie w takim budynku, nie? Oj, ale tutaj to się działo. Do czego to mogło służyć? Do czego są te na przykład? To jest rura.
Ja to wiedział tutaj
Uważaj.
ciepłownia jakaś, no nie wiem.
Myślisz?
No tu są jakieś systemy izolacyjne, więc śmiem twierdzić, że tu jakaś woda była gromadzona, trzymana, przetrzymywana, nie wiem, transportowana.
Mhm. No, ale oczywiście wszystko zniszczone.
Chociaż pamiętaj, tam basen mamy, więc jest to bardzo możliwe, że tutaj właśnie była jakaś terma, która zagrzewała tą wodę do odpowiedniej temperatury.
A, no fakt, fakt, fakt. Fakt. Możliwe.
Ała!
Uważaj, <laughs> jeśli w rurę. Nieźle.
Kask by się przydał.
Wystarczy mieć oczy, nie? Patrzeć, gdzie idziesz. Bardzo fajne. Bardzo fajne miejsce. Polecam. Nawet jeśli na chwilę zahaczyć. Póki jeszcze coś zostało z tego. Póki jeszcze nie jest całkowitą ruderą.